Nie płacz, mamusiu! Krzyk dziewczynki przeciął mroźne powietrze jak pęknięcie lodu. Może ten pan nam pomoże. Kilka osób odwróciło głowy. Ktoś przyspieszył krok. Ktoś inny udawał, że nie słyszy. Święta sprzyjają ciepłym myślom, ale tylko wtedy, gdy nie trzeba się nimi dzielić. Kobieta siedząca na ławce drgnęła, jakby te słowa były policzkiem. Miała na sobie cienki płaszcz. Zdecydowanie nie na taki mróz. Jej dłonie, czerwone i popękane, ściskały pasek starej torby. Spojrzała na córkę z mieszaniną strachu i wstydu. Cichutko, kochanie, wyszeptała, rozglądając się nerwowo. Nie wolno tak mówić. Ale dziewczynka już wskazywała palcem. Prosto, bez wahania. Jakby instynkt był mądrzejszy od całego świata. Ten pan stał kilka metrów dalej. Elegancki, wysoki. W długim, ciemnym płaszczu, który wyglądał na droższy niż wszystko, co kobieta posiadała razem wzięte. Rozmawiał przez telefon, głosem spokojnym, chłodnym, wyćwiczonym w podejmowaniu decyzji, które ważyły więcej niż czyjeś życie. Tak, zamknijmy to jeszcze dziś. Po świętach nie chcę do tego wracać, powiedział. Śnieg skrzypiał pod jego butami. Mróz osiadał na rzęsach. Nad wejściem do galerii handlowej wisiała ogromna choinka, cała w światłach, które migały radośnie, jakby nie zauważały kontrastu między wnętrzem a tym, co działo się na zewnątrz.
Ta historia jest stworzona specjalnie dla kanału Opowieści spod serca. Każde słowo, każdy dźwięk płyną z emocji i prawdziwych doświadczeń. Usiądź wygodnie i pozwól, by ta opowieść dotknęła Twojego serca.
Mężczyzna już miał odejść, gdy usłyszał płacz. Niegłośny. Ten najgorszy, zduszony, wciągnięty do środka, jakby ktoś próbował udusić łzy, zanim zdążą się wydostać. Spojrzał. Najpierw zobaczył dziecko, zbyt cienką czapkę, nos czerwony od zimna, oczy zbyt poważne jak na swój wiek. Potem kobietę, zgarbioną, jakby przez lata przepraszała świat za samo istnienie. Dziewczynka wciąż patrzyła prosto na niego, bez strachu, bez kalkulacji, z tą naiwną pewnością, która potrafi rozbroić najtwardsze serca albo je ominąć. Proszę pana, zawołała nagle, zanim matka zdążyła ją powstrzymać. To święta! Telefon w dłoni mężczyzny zamilkł. Rozmówca coś mówił, ale on już nie słuchał. Powoli, niemal wbrew sobie, rozłączył się. Zapanowała niezręczna cisza. Tylko śnieg dalej padał, jakby chciał przykryć wszystko grubą warstwą zapomnienia.
Przepraszam. Kobieta wstała gwałtownie. Ona nie chciała, my tylko już idziemy. Jej głos się załamał. To jedno słowo wystarczyło, by zdradzić prawdę. Nie miały dokąd iść. Mężczyzna zrobił krok w ich stronę. Jeden, niewielki, a jednak dziewczynka uśmiechnęła się, jakby właśnie wydarzyło się coś wielkiego. Niech pani poczeka, powiedział. Jego głos nie był ciepły. Jeszcze nie. Ale nie był też obojętny, a czasem to wystarcza, by nie zamarznąć. Z wnętrza galerii dobiegały kolędy. Zapach kawy i pierników uderzał w nozdrza. Za szybą świat wyglądał na lepszy, bezpieczniejszy, taki, do którego one nie miały wstępu. Jak macie na imię? Zapytał, patrząc na dziewczynkę. Zosia, odpowiedziała od razu. A mama jest najlepsza na świecie, tylko dzisiaj jej bardzo zimno. Mężczyzna zacisnął szczękę. Spojrzał na kobietę. Na jej mokre od łez rzęsy. Na ręce, które drżały nie tylko z chłodu. Chodźmy do środka, powiedział po chwili. Choć na chwilę. Śnieg padał dalej, ale tej jednej chwili świat jakby wstrzymał oddech. Co twoim zdaniem zrobi ten mężczyzna dalej? Zwykły gest czy decyzję, która zmieni ich życie? Napisz w komentarzu i zostań z nami, bo święta dopiero się zaczynają. Drzwi galerii zamknęły się za nimi z głuchym, ciężkim dźwiękiem, jakby odcinały świat zewnętrzny od tego, który dopiero miał się wydarzyć. Ciepło uderzyło w twarz natychmiast, zbyt intensywne, niemal bolesne, zwłaszcza po kilkugodzinnym mrozie. Zosia aż syknęła i przytuliła dłonie do policzków. Mamo, tu jest jak w bajce, wyszeptała. Kobieta skinęła głową, ale nie odpowiedziała. Bała się odezwać, jakby jedno słowo mogło to wszystko rozbić. Szła za mężczyzną niepewnie, stawiając ostrożne kroki po błyszczącej posadzce. Jej buty zostawiały mokre ślady, które wyglądały tu jak coś nie na miejscu. Jak ona sama. Przy ogromnej choince zatrzymali się na chwilę. Drzewko było tak wysokie, że niemal znikało w suficie. Złote bombki, czerwone wstążki, aniołki z porcelany. Pod spodem ułożono ozdobne pudełka. Dekoracje, nie prezenty. Ale Zosia nie wiedziała o tym. Jej oczy błyszczały. Mamo, zobacz, szepnęła, jakby bała się, że choinka zniknie, jeśli powie to za głośno. Mężczyzna spojrzał na dziecko, potem na kobietę. Widział ten wzrok już wcześniej. W oczach ludzi, którzy wchodzili do jego biura z nadzieją na kontrakt. Ale tu nie było interesu. Tu było tylko życie obnażone do bólu.
Usiądziemy, powiedział krótko, wskazując restaurację na antresoli. Kelnerka spojrzała na nich zaskoczona, ale nic nie powiedziała. Elegancki mężczyzna w płaszczu i kobieta z dzieckiem w przemoczonych ubraniach, zestaw, który nie pasował do świątecznego menu. A jednak poprowadziła ich do stolika przy oknie. Zosia niemal przykleiła nos do szyby. Na zewnątrz śnieg dalej sypał, gęsty i spokojny. Co chcecie do picia? Zapytał mężczyzna, zdejmując rękawiczki. My... Naprawdę nie trzeba, zaczęła kobieta, ale dziewczynka weszła jej w słowo. Kakao, wyrzuciła z siebie, po czym zarumieniła się. Tylko jeśli można. Na ustach mężczyzny pojawił się cień uśmiechu. Pierwszy, prawie niezauważalny. Trzy razy kakao, powiedział, i herbatę, gorącą. Gdy kelnerka odeszła, zapadła cisza. Ta niezręczna, w której każdy boi się, że powie za dużo. Kobieta trzymała dłonie na kolanach, jakby próbowała je uspokoić. Zosia bujała nogami, nie dotykając podłogi. Dlaczego byłyście na zewnątrz? Zapytał w końcu. Pytanie było proste. Odpowiedź nie. Bo... Kobieta urwała. Wzięła głęboki oddech. Bo dziś miało być inaczej. Nie powiedziała więcej. I on nie naciskał. Czasem cisza mówiła wystarczająco dużo. Kakao przyszło szybko. Para unosiła się nad kubkiem, a Zosia objęła go obiema rękami, jakby trzymała coś bezcennego. Dziękuję, powiedziała cicho. Mężczyzna skinął głową. Wpatrywał się w dziecko, które piło łapczywie i nagle poczuł coś, czego nie znał od dawna. Ukłucie. Nie litości. Odpowiedzialności. Spojrzał na zegarek. Wigilia. Godzina, o której zwykle siedział już przy stole, gdzie wszystko było idealne, a rozmowy puste. Pomyślał, że pierwszy raz nie chce tam wracać. Jak długo jesteście same? Zapytał ciszej niż wcześniej. Kobieta podniosła wzrok. W jej oczach pojawił się strach, ale i ulga, jakby ktoś wreszcie zapytał naprawdę. Od dziś, odpowiedziała. Śnieg za oknem padał dalej, a choinka obok nich błyszczała tak jasno, że aż bolały oczy. Czy mężczyzna powinien wtrącić się w ich życie, czy to tylko chwilowy gest świąteczny? Zostań na finał. Czasem jedna decyzja wystarczy, by odmrozić całe życie. Od dziś, powtórzył cicho mężczyzna, jakby sprawdzał, czy te dwa słowa naprawdę istnieją.
Zosia odłożyła kubek. Kakao zostawiło jasny wąsik nad jej wargą, zupełnie niepasujący do powagi chwili. Spojrzała raz na matkę, raz na niego, czując, że coś się właśnie waży, jak bombka zawieszona na zbyt cienkiej nitce. My nie chcemy niczego za darmo, odezwała się kobieta nagle. Naprawdę, ja mogę pracować. Zawsze pracowałam. Po prostu dzisiaj wszystko się posypało. Mężczyzna skinął głową. Nie spieszył się z odpowiedzią. W jego świecie decyzje podejmowało się szybko, bez sentymentów. A jednak teraz czuł opór. Jakby życie wystawiło go na próbę, której nie dało się wygrać liczbami. Jak masz na imię? Zapytał w końcu. Anna. Anna, powtórzył. Dobrze. Wstał od stolika i odszedł kilka kroków, wyciągając telefon. Zosia śledziła go wzrokiem, nie mrugając. Matka ścisnęła jej dłoń, przygotowana na wszystko, nawet na rozczarowanie. Najbardziej bolały te małe nadzieje, które rodziły się wbrew rozsądkowi. Tak, to ja, powiedział mężczyzna do telefonu. Potrzebuję mieszkania. Na już. Umeblowanego. Blisko szkoły. Anna poczuła, jak serce uderza jej w gardle. Chciała zaprotestować. Powiedzieć, że to za dużo, że nie może, że nie wolno. Ale słowa ugrzęzły jej w gardle. Mężczyzna wrócił do stolika. Jest jedno wolne, powiedział spokojnie. Tymczasowo. Na tyle, żebyście mogły złapać oddech. My... Anna wstała. Gwałtownie. Ja nie wiem, jak... Nie musi pani wiedzieć wszystkiego dzisiaj, przerwał jej łagodnie. Dziś są święta. Zosia zsunęła się z krzesła i podeszła do choinki stojącej kilka metrów dalej. Patrzyła na bombki tak uważnie, jakby każda z nich była obietnicą. Mamo, powiedziała cicho, on chyba jest tym cudem. Mężczyzna odwrócił głowę, udając, że nie słyszał. Ale coś w nim pękło. Delikatnie, na dobre. Kilka godzin później stali przed kamienicą, której okna świeciły ciepłym światłem. Śnieg skrzypiał pod stopami, ale mróz przestał mieć znaczenie. Portier skinął głową, jakby wszystko było na swoim miejscu. W mieszkaniu pachniało czystością i nowością. Była tam mała choinka. Prawdziwa, z lampkami, które czekały, aż ktoś je zapali. Zostawiłem też coś w lodówce, powiedział mężczyzna, wkładając klucze na blat. I jutro porozmawiamy spokojnie. O pracy, o planach, o tym, co dalej.
Anna usiadła na krześle. Nogi odmówiły jej posłuszeństwa. Łzy popłynęły same, bez wstydu. Dziękuję, wyszeptała. Nie wiem, dlaczego pan to robi. Mężczyzna spojrzał na Zosię, która właśnie zapalała lampki na choince. Jedna po drugiej, jakby odliczała sekundy do nowego życia. Ja też nie wiedziałem, że tego potrzebuję, odpowiedział. Gdy wyszedł, miasto było ciche. Śnieg dalej padał, ale już nie przykrywał. Ozdabiał. Zatrzymał się na chwilę, spojrzał w górę i po raz pierwszy od lat poczuł, że wraca do domu z pustymi rękami i pełnym sercem. W mieszkaniu Zosia usiadła na podłodze pod choinką. Widzisz, mamusiu? Powiedziała. Mówiłam, że święta zostają z tymi, którzy się nimi dzielą. Anna objęła córkę i pierwszy raz od dawna uwierzyła, że jutro naprawdę nadejdzie. Czy wierzysz, że jeden gest może zmienić całe życie? Po obu stronach? Jeśli ta historia poruszyła cię choć trochę, zostaw serce, komentarz i zostań z nami. Czasem najważniejsze cuda dzieją się po cichu.
Dziękuję, że wysłuchałeś tej historii, stworzonej specjalnie dla kanału Opowieści spod serca. Jeśli poruszyła Twoje emocje, zostaw po sobie ślad, komentarz, subskrypcję lub myśl. Bo właśnie tak powstają kolejne opowieści.